Bracia Grim, słodka potrawa. Tłumaczenie Bolesław londyński. Była raz w sobie biedna, pobożna dziewczynka, która mieszkała razem z matką i obie nie miały już nic do jedzenia. Wtedy dziewczynka poszła do lasu i tam natknęła się na pewną starą kobietę, która wiedziała o jej niedoli i podarowała jej garnuszek, mówiąc. Jak tylko będziesz głodna, powiedz, garnuszku gotuj. A on ci ugotuje wybornej słodkiej kaszy jaglanej. Gdy się już najesz dosyta, powiedz tylko, garnuszku dość. A on zaraz przestanie gotować. Dziewczynka zaniosła garnuszek do matki, i odtąd nie były ani tak ubogie, ani tak głodne jak dawniej, bo mogły jadać codziennie wyborną słodką kaszkę. Pewnego dnia dziewczynka wyszła, a matka rzekła: Garnuszku, gotuj. A na to garnuszek ugotował kaszę i matka najadła się dosyta. Chce teraz, ażeby garnuszek przestał gotować, ale nie wiedziała, co ma do niego powiedzieć. Gotuje się tedy kasza i gotuje, już kuchnię i dom cały wypełnia, a potem i dom sąsiedni i całą ulicę, jak gdyby chciała nasycić świat cały. Stało się wielkie zamieszanie, bo nikt nie umiał złemu zaradzić. Gdy nareszcie został już tylko jeden, jedyny dom ocalony, dziewczynka wraca do domu i mówi Garnuszku, dość. I garnuszek natychmiast przestał gotować, a kto chciał dostać się do miasta, musiał się przede wszystkim najeść tyle kaszy, że o mało nie pękł. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.